Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym nagraniu chciałbym opowiedzieć Wam trochę o tym, jak skutecznie oczyszczać siebie, czyli przestrzeń osobistą oraz mieszkanie, dom za pomocą kadzideł oczyszczających. Jak Wam pewnie wiadomo, już od wielu setek lat te praktyki są stosowane, stosowane są do dzisiaj. W praktycznie każdej kulturze były stosowane rośliny, które używano do oczyszczania mieszkań, domów, oczyszczania przestrzeni osobistej oraz miejsc kultu, czyli różnych świętych miejsc. Nawet dzisiaj w kościołach jest to stosowane. Także temat jest według mnie bardzo powszechny i dosyć, dosyć dobrze znany. <clears throat> Jednak warto go sobie przypomnieć. Także może zacznijmy od początku, po co w ogóle to robić. Moi drodzy, przede wszystkim oczyszczanie siebie. Tak jak dbamy o higienę ciała fizycznego, tak warto jest też zadbać o higienę naszej energetyki i wszystkich przestrzeni subtelnych. To jest bardzo ważna sprawa, gdyż z zabrudzoną energetyką ciężej się żyje. Ciężej się żyje, co mam na myśli? Mogą się pojawić e, takie rzeczy jak e, przytępione odczuwanie rzeczywistości, tak? Czyli po prostu mniej odbieramy po prostu z otoczenia różnych sygnałów. Przytępione myślenie, mogą się pojawić nawet jakieś problemy ze zdrowiem, ponieważ pozapychana nasza energetyka też potrafi po prostu e, przenieść się na poziom fizyczny. Problemy pozapychanej energetyki potrafią się przenieść na poziom fizyczny. Więc jest to bardzo ważne, aby dbać o tą naszą higienę osobistą również na tym poziomie subtelnym. Jeśli chodzi o mieszkania, o domy, też jest to sprawa bardzo ważna, ponieważ domy i mieszkania są to taki, takie miejsca bardzo szczególne, gdzie każdy z nas po prostu potrzebuje czuć się bezpiecznie, komfortowo, przytulnie, a gdy ta nasza przestrzeń, w której się znajdujemy, jest zabrudzona, my nie do końca będziemy się tam czuli przyjemnie i przytulnie. Będziemy się czuli tam niezbyt komfortowo. Może niektórzy z Was mieli takie doświadczenie, że mimo tego, że w pomieszczeniu, do którego weszli, było ładnie wizualnie, to nie do końca w odczuciu było tam przyjemnie.
Prawdopodobnie dlatego, że po prostu to miejsce było zabrudzone energetycznie. Także, moi drodzy, jest to przez nas odczuwalne i dobrze jest po prostu czasami zeskanować to nasze miejsce, w którym żyjemy, czy ono gdzieś nie jest po prostu przybrudzone, czy nam jest tam dobrze w tym miejscu. Jeśli nie jest, warto jest je po prostu oczyścić. Właśnie oczyścić. I teraz czym oczyścić? Tak jak już wspomniałem, kadzidła oczyszczające, tak? Także jest bardzo dużo różnych rodzajów kadzideł oczyszczających, ale jest też bardzo dużo rodzajów energii, które potrafią zabrudzić i zniekształcić nam tą przestrzeń, ten przepływ energii przyblokować. To spektrum energii, które po prostu jest niekorzystna, jest bardzo duże. Ja ze swojego doświadczenia, pracując jako osoba, która oczyszcza mieszkania, oczyszcza domy oraz też ludzi, niekoniecznie kadzidłami, również innymi metodami, no muszę powiedzieć, że tych energii naprawdę jest bardzo dużo rodzajów, także to spektrum jest bardzo szerokie i kadzidło oczyszczające, jeśli na przykład w modzie teraz, tak, bardzo w modzie jest palo santo, biała szałwia, super, tak, tylko teraz jeśli chodzi o oczyszczanie, bardzo fajnie działają kadzidła oczyszczające, gdy są zrobione z mieszanki, z mieszanki różnych roślin. Tak jak ja właśnie robię takie kadzidła, z którymi się już pewnie spotkaliście. Ja robię mieszanki kadzideł, dlatego że jeśli weźmiemy pojedynczą roślinę, która działa w sposób oczyszczający, ta roślina, powiedzmy, jest całe spektrum energii, które potrzebujemy oczyścić. Ta roślina oczyści nam skutecznie jakiś kawałek tego spektrum. Ona sobie z nim, z, z tym kawałkiem poradzi, ale reszta po prostu jest już mm, niedotknięta, nie, nieoczyszczona. Dlatego warto jest używać mieszanek. Mieszanek kilku roślin, silnych roślin, które po prostu działają na poziomie całego spektrum. Albo chociażby no, większej, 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 większej jakiejś części tego spektrum niż jakaś pojedyncza roślina. Tak jak wspomniałem, na czasie jest teraz palo santo, biała szałwia. Osobiście uważam, że nad wyraz jest to eksploatowany towar w dzisiejszych czasach, zwłaszcza palo santo, gdzie jeśli dalej tak będzie się działo, że po prostu ludzie będą nagminnie jak gdyby używać tego, tego drewna, to ono może w pewnym momencie stać się takim towarem deficytowym i nawet wyginąć, ponieważ już, już jest, z tego co wiem, zagrożonym gatunkiem, jedno z, jedno z gatunków tych, tych drzew. Także, moi drodzy, warto też popatrzeć troszeczkę w tą stronę. Tak jak wspomniałem Wam, tutaj pokazałem, może będzie widać nawet w kamerce. Jak widzicie, Tutaj jest kilka różnych roślin. Każda z tych roślin działa na jakiś kawałek tego spektrum, gdzie jesteśmy w stanie po prostu skutecznie oczyścić tym kadzidłem to, co oczyścić chcemy, czyli albo siebie, albo po prostu dom czy mieszkanie. Jak to robić? Ważne jest, żeby robić to bezpiecznie, czyli rośliny oczyszczające są roślinami przeważnie bardzo mocnymi, czyli warto jest przed oczyszczeniem domu lub siebie otworzyć okno lub uchylić okno. Gdy rozpalimy to kadzidło i zaczynamy oczyszczać cały dom, to tego dymu naprawdę jest bardzo dużo. I właśnie w oczyszczaniu właśnie o to chodzi, żeby tego dymu dużo było, żeby ten dym doleciał wszędzie tam, gdzie chcemy, żeby po prostu on doleciał, żeby oczyścił, oczyścił wszystkie, wszystkie pomieszczenia naszego domu oraz nas. Także otwieramy, uchylamy okna, zaczynamy od jakiegoś pierwszego pomieszczenia, rozpalamy kadzidło i dymimy. Dymimy po prostu we wszystkie narożniki, wszędzie tam, gdzie czujemy, że potrzebujemy po prostu dojść z tym dymem. Dymimy. Jeśli tego dymu już jest dosyć sporo, przechodzimy do następnego pomieszczenia i później znowu do następnego. I tak oczyszczamy cały dom, całe mieszkanie. Oraz również możemy siebie przy okazji. Jeśli oczyszczamy tylko siebie i nie ma z nami nikogo więcej, ponieważ fajnie jest tutaj poprosić kogoś, aby wziął kadzielnicę od nas i po prostu tym dymem nas oczyścił od stóp aż po głowę z każdej strony. Jeśli niestety nie, nie, nie możemy nikogo poprosić o pomoc, jesteśmy sami, dobrze jest po prostu kadzielnicę dobrze rozpalić, kadzidło w tej kadzielnicy i położyć sobie na ziemi. Ten dym będzie się unosił do góry, wejść sobie w ten dym i żeby po prostu cały, cały, przez, przez całą naszą strukturę ten dym przeszedł, tak? Czyli pokręcić się w tym dymie, wziąć jeszcze tą kadzielnicę w rękę, obdymić się z każdej strony tam, gdzie czujemy, że, że, że jeszcze jest to potrzebne. Pamiętajcie, że nasze ciało energetyczne, ono jest dużo większe niż ciało fizyczne, więc po prostu potrzebujemy też oczyszczać tutaj taki nawet dobry metr poza ciałem fizycznym. Także jest to bardzo istotne, żeby nie tylko ciało fizyczne, ale też tutaj cała przestrzeń dookoła też jak gdyby była oczyszczona, czyli dotknięta tym dymem, gdzie właśnie dym według mnie jest taką substancją wielowymiarową, czyli po prostu przechodząc przez jakąś strukturę, przechodzi również przez strukturę subtelną, czyli dotyka tych subtelnych, wrażliwszych części. Czy są jakieś Sytuacje, w których kadzidło może się nie sprawdzić. Tutaj warto też o tym wspomnieć, że takie sytuacje również są. Są to sytuacje skrajne, które no, nie zdarzają się często, ale no, potrafią się jednak zdarzyć. Są to sytuacje, gdzie w domu lub w mieszkaniu jest już tak gęsta energia, jest jej tyle napchane, że nie ma całkowicie przepływu energii. Wtedy kadzidło po prostu jest w stanie, jest w stanie sobie z tym nie poradzić, ponieważ ono nie ma możliwości ruszenia tej energii. Wtedy warto jest poprosić kogoś, kto zajmuje się oczyszczaniem mieszkań jakimiś innymi metodami, aby tą energię po prostu nam ruszył i ją oczyścił. Wtedy, gdy ta robota zostanie zrobiona, warto później co jakiś czas po prostu odpalić kadzidło i oczyszczać to mieszkanie lub dom, po to, aby nie doprowadzać do, do właśnie takiej sytuacji, gdzie, gdzie po prostu jest tej energii tyle napchane, że nie ma totalnie żadnego prześwitu, ta energia wisi i jest po prostu jak galaretka. I my wchodzimy do takiego domu albo do takiego mieszkania i jesteśmy po prostu jak w takiej, jak w takim ciemnym dymie. Są takie miejsca i to są zazwyczaj miejsca bardzo nieprzyjemne. Także moi drodzy, warto jest oczyszczać mieszkania, warto jest oczyszczać siebie, warto o tym mówić, przekazywać tą wiedzę. Jeśli uważacie, że warto jest powielać dalej ten filmik, zapraszam Was do udostępniania, do lajkowania oraz do zapoznania się z ofertą moich kadzideł, które osobiście wytwarzam z serduchem dla Was, po to, aby Wam jak najbardziej służyły. Jeśli ktoś chciałby zakupić takie kadzidła, zapraszam do kontaktu, a na tą chwilę z mojej strony byłoby już wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego, miłego wieczoru i do następnego. Cześć!